Ten temat chyba przewija się, podejrzewam, na każdej sesji Rady Gminy, jeżeli nie w formie uchwał, to na pewno w formie interpelacji, zapytań. Chodzi o system zagospodarowania odpadów, który funkcjonuje na nowych zasadach od lipca ubiegłego roku, czyli już ponad rok. Niedawno miał pan wójt pewno ból głowy związany z otwarciem ofert na kolejny okres, jeśli chodzi o wybór firmy, która będzie na, dobrze pamiętam, trzy lata?
Tak.
Dwa, trzy lata wywoziła śmieci, odpady z terenu gminy.
Tak, trzy lata.
Jakie macie do niego, do tego systemu aktualnego uwagi? Czy jeszcze coś można zmienić? Bo jak zauważyliście, w trakcie, w trakcie tego roku były, były pewne modyfikacje, zmiany, pojawiły się pojemniki na przykład do y, popiołu. Co jeszcze można w nim usprawnić? Może pan Eugeniusz jako pierwszy.
No wiadomo, że z początku jak ten system wszedł, tak, to było no, takie zamieszanie. Każdy nie wiedział, co z tym robić, jak to robić. Na dzień dzisiejszy to wygląda tak, że jest wszystko, no ja aktualnie nie mam żadnych skarg, nie mam żadnych telefonów, tak jak to było z początku.
Z, z realizacją harmonogramu także.
Tak, tak, tak. I nawet dojeżdżają tam, gdzie wybudowania, tak, i, i mówię, nie mam żadnych skarg. No, planem naszym takim było, żeby od przyszłego roku obniżyć, tak, stawki za śmieci, bo zawsze nam mieszkańcy zarzuc- zarzucali, że mamy drogie śmieci, no nie najdroższe, ale mamy drogie.
Ja w Chojnicach mam więcej do płacenia.
No widzi pan, no ale gdzie indziej mają...
Kolego radny najtańsze w powiecie były.
Tak. Tak. No ale w, w powiecie u nas, ale no powiedzmy Człuchów to tam mieli nieco tańsze. Na dzień dzisiejszy no wygląda to tak, że no niestety po otwarciu tych ofert, jak to pan powiedział, to nie wygląda na to, że no niestety nie będziemy mogli, znaczy my, no już następna rada, tak, nie, be, nie będą mogli obniżyć, bo skąd wziąć na to pieniądze.
Tak, dokładnie. Józef Kołak, Charzykowy. Tam dobrze działa wszystko.
To znaczy nowy system właśnie jak gdyby od, odbierania od mieszkańców śmieci, mówiąc tak w sensie ogólnym, no miał po prostu przyczynić się do zwiększenia stopnia segregacji. Natomiast tu też tu pan redaktor wspominał, że pan wójt ból głowy, że radni pewien problem, bo taka stodwudziestoprocentowa podwyżka nastąpiła. Natomiast myślę, że patrząc tak realnie, racjonalnie,
Znaczy nie podwyżka dla mieszkańców, a wydatków dla gminy, nie?
tak, ale w sensie wydatków dla gminy, powiedzmy, tak, koszty wywozu śmieci.
Gwoli ścisłości.
Natomiast patrząc tak biznesowo, marketingowo, no te koszty pewnie takie są, jak, jakie są. Nie jest tu żadne naciąganie przez firmy, które przedstawiły swoje oferty. Natomiast uważam, że mieliśmy przed półtora roku, czy dwoma laty, jak, jak był pierwszy przetarg ogłoszony, dużo szczęścia jako gmina, że akurat przytrafiły się nam takie kwoty, bo tu pewnie pan wójt powie o kwotach w innych samorządach.
Podejrzewam, że to była cena dumpingowa, panie Józefie.
Tak, nie będę, nie będę tu po prostu o tych, powiedzmy, cenach, które, które są W innych samorządach, czy porównując trzy samorządy, ta kwota, która przypada na naszą gminę, jest najmniejsza jeszcze, czy też na mieszkańca będzie najmniejszy koszt. Tu tak jak pan radny wspominał, że planowaliśmy obniżenie o dwa złote, czyli dziesięć i osiem złotych. Natomiast też przypomnę, że przed półtora roku też tu w zasadzie no, poglądy na ceny były różne. Też na, tu między innymi ja preferowałem załóżmy jeszcze większą obniżkę cen, te, które przypadały tam powiedzmy rozróżnienie w przypadku rodzin wielodzietnych, żeby to była mniejsza kwota, ponieważ wiele osób no, spotkało się z takim też trochę zarzutami, że nastąpił wzrost powiedzmy cen odbioru śmieci. Natomiast tym głównym celem, który się spełnił, myślę, po części, jest segregacja i jednocześnie mniej śmieci w lesie. Natomiast na pewno te śmieci nie pochodzą od mieszkańców Chojnic, a często czasami przypadkowych osób, które gdzieś tam z imprezy wracają, ale nie jest to celowe działanie mieszkańców. Natomiast uważam, że mamy jeszcze szansę, może nie w tym roku czy w przyszłym roku, na zmniejszenie jak gdyby tych opłat. To nie jest taki chwyt żaden tam powiedzmy wyborczy. Natomiast jeszcze zbyt dużo zdarza się w tych śmieciach zmieszanych, śmieci, które powinny podlegać segregacji, czy powinny trafić do pojemników z tworzywami sztucznymi, do, do butelek.
Obiecuje mają przez to pracę w Nowym Dworze.
Tak, tu bardzo dobrym rozwiązaniem właśnie było wprowadzenie z tej pewnej kwoty, która, no, powiedziałbym przenośnie nadwyżki, zakup właśnie pojemników metalowych na popiół. Tona bodajże kosztuje dwieście trzydzieści tysięcy, dwieście trzydzieści złotych i te, ten popiół by trafiał do śmieci zmieszanych,
Bardzo ciężki.
Tak, to był bardzo dobry ruch, na pewno.
a tak trafia do odrębnego pojemnika i tylko płacimy złotówkę za to. Czyli tu są już pewne oszczędności, które tu Urząd Gminy, co by nie mówić, szukał, żeby, żeby zmniejszyć te koszty.
Chyba miasto chce to wprowadzić także.
Wiadomo, zmniejszamy koszty powiedzmy przyjmowania, zmniejszamy koszty również dla mieszkańców. I to jedynie nadzieja taka wspólne jak gdyby działanie i mieszkańców, i, i nasze jako, jako gminy, jako radnych, czy przyszłych radnych, że powiedzmy zwiększenie stopnia segregacji pozwoli jeszcze być może zmniejszyć koszty, jak gdyby, które będą obciążały naszych mieszkańców.
Panie wójcie, po decyzji Rady Gminy na ostatniej sesji myślę, że pan już ma możliwość podpisania umowy z, ofert, z firmą, która złożyła najkorzystniejszą ofertę.
Zanim na to pytanie odpowiem, może jeszcze do tego bardzo ważnego pańskiego pytania, panie redaktorze, w kontekście funkcjonowania tego systemu w gminie Chojnice.
Mhm.
Ja na podstawie jego funkcjonowania, czy przez pryzmat tego funkcjonowania w gminie Chojnice oceniam go jako dosyć dobrze funkcjonujący. Mówię tu o przestrzeni półtorej roku, bo na początku przez pierwsze trzy miesiące to trochę adrenaliny w moim organizmie się wydzielało.
Przede wszystkim harmonogram. Pamiętam, że były skargi.
Nie był przestrzegany harmonogram, nie było na czas odpowiedniej ilości pojemników. Nowa firma nie zawsze trafiała do wszystkich posesji, było sporo interwencji. Natomiast w tej chwili to w miarę się wszystko unormowało.
Też dostosowaliśmy częstotliwość wywozu do oczekiwań ze strony naszych mieszkańców. Uczymy się przez cały czas. To było nowe wyzwanie, nowe doświadczenie. Czy mniej śmieci trafia do lasu? No nie mamy informacji, że więcej, ale z drugiej strony jesteśmy dalecy od hura optymizmu, bo szanowni państwo, dopóty Polaka zachowanie będzie między czyściochem Szwajcarem a mniej, mniejszym czyściochem, jak widzimy to w krajach afrykańskich, gdzie śmieci są ozdobą ulic, no to niestety to jeszcze będzie...
Nadal są takie sygnały. Ale podobno w Grecji, panie wójcie, słyszałem, jest wiele gorzej.
W Grecji nie było, ale szanowni państwo, no jeśli mamy nowe ścieżki rowerowe, jeśli mamy promenady i normą dla dzieci, młodzieży, dla dorosłych jest po konsumpcji wyrzucanie tego śmiecia y, lub podrzucanie siatek ze śmieciami. Y, tak chcę przypomnieć tylko, że w Nowej Zelandii za wyrzucenie papierka w miejscu publicznym czy peta grozi kara do pięciu lat więzienia.
W Singapurze tak samo jest fatalnie.
Oczywiście, oczywiście ja nie jestem wrogiem takiego systemu w Polsce, tak? Natomiast u nas, y, jeśli chodzi o tą świadomość y, ze strony społeczeństwa, jest daleka, daleka, do, daleka do oczekiwań i myślę, że edukacja, edukacja, jeszcze raz edukacja. Yy, przykład choćby z mojej miejscowości z, z ubiegłego tygodnia, kiedy jest zbiórka yy, odpadów wielkogabarytowych, a więc elektrośmieci, a więc meble. I ja widzę, że jeden z rolników ma dziesięć worków yy, yy, foliowych yy, z gruzami, ze śmieciami, z miotkami i on to nazywa, i on to nazywa, yy, yy, oczywiście firma tego nie odebrała, bo w tym momencie byśmy płacili no dwieście czterdzieści złotych za tonę jego yy, śmieci, które może ważyły dwie, dwie, dwie tony.
Nie chciało mu się to... Dokładnie.
Natomiast w nawiązaniu tego, tego też to pan radny Józef Kołak powiedział. Yy, samorząd gminy Chojnice, co prawda jesteśmy przed wyborami, ale musi poważnie rozważyć sprawę do zatrudnienia inspektora do spraw wdrażania segregacji śmieci u podstaw. Oprócz tego, że przymierzamy się w tym roku do broszurki, która uzupełni wydawaną cyklicznie corocznie gazetkę aktualności z gminy Chojnice, gdzie konkretnie musimy jeszcze informować mieszkańców, co jak segregować. Bo jeśli dzisiaj miesięcznie płacimy za wywóz śmieci do Nowego Dworu, nie za wywóz, tylko za przekazywanie śmieci do Nowego Dworu na tak zwane składowisko, no, segrega-, se-, do segregatorni, yy, miesięcznie za sześćdziesiąt tysięcy złotych, to w tym jest ponad pięćdziesiąt tysięcy śmieci zmieszane. To jest oczywiste, tak? Bo jeśli za popiół, za szkło, za śmieci suche płacimy tylko złotówkę za tonę, No to w tych sześćdziesięciu tysiącach śmiem twierdzić, że tam jest nawet chyba pięćdziesiąt sześć tysięcy, czy nawet pięćdziesiąt siedem tysięcy za śmieci zmieszane.
A wagowo jak to wygląda?
Yy, nie umiem na to pytanie w tej chwili odpowiedzieć, ale to cena.
Aha.
Yy, wie pan, po ilości pojemników to śmieci zmieszanych jest trochę więcej niż śmieci suchych segregowalnych.
No, no. No, no, bo tak ciekawił mnie, ile, jaki jest procent wagowo.
Suchych, ale, ale suche inaczej ważą, a inaczej ważą tak zwane zmieszane mokre. Do czego zmierzam? Yy, musimy wytłumaczyć, że na przykład pojemnik po szamponie to ma iść tam i tam, że butelka po oleju yy, niekoniecznie musi do śmieci zmieszanych, a niech idzie do szkła. Yy, musimy ludziom to wytłumaczyć, nie karać, wytłumaczyć, bo oni często nie wiedzą. W związku z tym ta broszurka ma y, ładnie po kolei przedstawić spektrum podstawowych produktów gospodarstwa domowego, jak to segregować.
Panie wójcie, mieszkam...
Bo szanowni państwo, dzisiaj musimy twierdzić, że co najmniej jedna trzecia śmieci, mhm. które powinny iść do śmieci suchych, tak zwanych segregowalnych, idzie do śmieci zmieszanych. Jedna trzecia to z tych pięćdziesięciu siedmiu czy sześćdziesięciu tysięcy jest to kwota około dwudziestu tysięcy złotych. Ten inspektor, ten inspektor, który, którego chcemy zatrudnić, uruchomić, który będzie jeździł po gminie, będzie sprawdzał.
Jest o co się bić.
Szanowni Państwo, dane z tak zwanych gmin popegeerowskich mówią o tym, że śmieci z tych środowisk, nie dlatego, że są biedniejsze, jest na poziomie jednej trzeciej w stosunku do średniej statystycznej w kraju, czyli to jest trzysta kilometrów, trzysta kilogramów na osobę, natomiast w środowiskach popegeerowskich średnio jest to około sto kilogramów. Z czego to wynika? Yy, te środowiska często palą, traktują y, śmieci jako y, darmowe y, źródło paliwa. I na to trzeba też po prostu zwrócić uwagę. Mhm. Wiem, że na przykład Straż Miejska ma kompetencje i czy Straży Miejskiej kompetencje do y, kontroli y, palenisk. Muszę Państwu powiedzieć, że mamy wiele sygnałów zimą, szczególnie na zebraniach wiejskich, że sąsiad pali plastykami, że sąsiad pali y, oponami. Niestety to jest pre, pre, precedent dosyć jeszcze powszechny i wydaje mi się, że w sytuacji, kiedy w gminie Chojnice nie ma Straży Gminnej, no ta osoba też może dużo wprowadzić, jeśli to będzie osoba kompetentna, umiejąca rozmawiać, pouczać ludzi, pomagać ludziom w rozwiązywaniu problemów i w takim kierunku chcemy pójść. Wydaje mi się, że możemy dużo zaoszczędzić na tym systemie poprzez nauczanie u podstaw właściwej segregacji śmieci.
Myślę, że nowa rada będzie miała to chyba... Sekundę, jeszcze pan Zbigniew w ogóle dzisiaj nie zabrał w tym temacie głosu. A jak to w Lichnowach funkcjonuje, panie Zbigniewie? Myślę, że...
Znaczy początek Lichnowa, tak jak i u kolegów w Krojantach i w Charzykowach, bardzo trudny. Bardzo trudny, bo te trzy miesiące wdrożenia no, no nie należały do łatwych, bo nowa firma, nowe warunki, tak, nowa ustawa, nowe wszystko. My też się uczyliśmy od samego początku tej ustawy śmieciowej, ale powiem tak, nie taki diabeł straszny, jak go malują, także po tym roku czasu można ocenić, że to już zaczęło funkcjonować i przynosić efekty.
Mhm.
Tutaj nie do końca zgodziłbym się, że to społeczeństwo nie jest tak do końca wydo-,
Drukowane.
nie, nie wie, o co chodzi, no, powiedzmy tak, bo wie, o co chodzi. Bo powiedzmy, że te miesiące nauczyły tej segregacji, bo segre, segregacja...
Panie Zbigniew, a może potrzebne są większe widełki pomiędzy segregowaną, yy, a niesegregowaną odpadem?
Tak. Tak, ja właśnie chciałem o tym powiedzieć, że to są pieniądze. To są realne pieniądze. Segreguję, mam taniej, nie segreguję, mam drożej. To jest prosta ekonomia.
Tak, tak, tylko panie radny, rzecz w tym, że wielu ludzi powinno płacić nie jako segregujący, a jako niesegregujący.
Tak, tak. Tak, bo wrzucają do...
W związku z tym trzeba im zwrócić uwagę, że tak nie należy czynić.
To też.
Panie wójcie, była, była wydana też, pamiętam, przed uruchomieniem tej całej akcji ze śmieciami była wydana broszurka, gdzie, gdzie było określone, nie wiem, czy ona dotarła do i, jakiej ilości mieszkańców gminy Chojnice, do wszystkich, tak?
Była. Do wszystkich gospodarstw.
No i wydaje, wydaje mi się, że akcja, powtórka z rozrywki,
Bo to z pojemnikami.
I w, i w gazetce gminy też to było.
czyli wrócić, wró- nie, nie, też, ale wrócić do tego tematu, słuszna uwaga pana, że tak powinno być, bo edukacji nigdy nie za wiele.
Mhm.
Jeśli...
Słuchajcie, ja sam mam czasami wątpliwości, yy, kiedy pojawiają się nowe śmieci. Czy puszkę yy, pokarmię dla kota, gdzie ją? No, bo jest mokra, tak? A tu mówimy, że to są śmieci suche.
No, panie wójcie, każdy, każdy, każdy ma wątpliwości, bo ja też się zastanawiam nieraz, gdzie butelkę po oleju zużytym rzucić, czy tu, czy tu.
Bez, bezwzględnie do śmieci segregowanych. Mhm. No, czy do zmieszanych, czy do szkła.
Jeśli chodzi jeszcze o ustawę śmieciową i jak to funkcjonuje na terenie gminy, gminy Chojnice, no nasunął mi się jadąc tutaj taki pomysł życia, powiedzmy go.
Dokładnie. Mhm.
Dwa razy w roku, panie wójcie, są wywożone śmieci ponadgabarytowe.
Mhm.
Wydaje mi się, wydaje mi się, po, mówię po miejscowości Lichnowy, że to jest trochę mało. Fajne udogodnienie zostało wprowadzone, że osoby z gminy Chojnice mieszkające mogą sami dowieźć na teren Z Z O.
Mhm.
Wszystko jest ok, ale nie wszyscy mają możliwość tego dowozu. Nie wiem, czy nie byłoby racjonalne, bo mówimy o wiośnie i jesieni, wywóz śmieci ponadgabarytowe. Nie wiem, czy nie byłoby racjonalnie uruchomić trzeciego latem, bo powiedzmy, że widzę te kupy, zresztą przejeżdżałem ostatnio przez Silno i widziałem na ulicy Dworcowej, co tam leżało, ile tego leżało i myślę, że jakby to podzielił na trzy, e, to troszkę bliżej wójta to było.
Czy tam czasem wójt nie mieszka?
Ale wójt nie wystawił tym razem żadnych wielkogabarytowych.
To, nie, to, to, nie by, to nie było od strony wójta i trochę bliżej tak na marginesie.
Tak jest.
I jakby to podzielił te kupy, które stały na wiosnę, bo też tamtędy jechałem i widziałem, jak ludzie wystawiali, bo to były, te pierwsze rzuty były najgorsze, bo wszyscy wystawiali to, co mieli. Teraz jest tego coraz mniej, ale nie wiem, czy zasady nie byłoby wprowadzenie trzeciego, trzeciego razu, czyli trzeciego wywozu.
Ale z tego co ja wiem, kolego radny, chyba mało samorządów w Polsce stosuje trzykrotny wywóz wielkogabarytowy, bo słuchajcie, szanowni państwo, no ile tego jest? A jeśli, a jeśli ktoś naprawdę ma kapitalny remont domu, yy,
No ale panie wójcie, sam pan mówił po przykładzie Silna. Ja mówię po przykładzie Lichnów. Jak to było, jak wystawili ludzie, że tak powiem, te ponadgabarytowe. Tego się zbiera. Ludzie po prostu kupują nowe rzeczy, tak? A stare, no przecież widać było, co było.
yy,
Fotele, no, no, to się nie kupuje codziennie, ale teraz, teraz yy, zwróćcie uwagę.
Nową pralkę czy lodówkę nie kupuje się tylko, nie wiem, na wiosnę i...
Początek, pierwsza zbiórka, to pamiętam jak dziś. Czego było najwięcej?
Jak, jak zauważyliście? Czego?
Opon.
O właśnie. Są teraz, są teraz, no tak, no, dobrze, ale dobrze, ale są, są, no właśnie.
Już nie będzie opon w ramach y, gabarytu, bo opony można bezpłatnie yy, zawieźć. Niektórzy mieli po czterdzieści opon, czyli co, warsztat samochodowy?
No, samochód zaparkował.
No ale powiedzmy, są teraz opony? Nie. Są inne rzeczy.
No są jeszcze gdzieś, bo jeszcze teraz
No ale mało, mało.
Pan Eugeniusz chciał dodać.
tak, wracając, zobacz pan, ile nad tym tematem przed była dyskusja, tak? To były godziny pracy, tak? Całego samorządu,
Mhm.
Tak, na pewno.
ile stawki miały wynosić i tak dalej.
Jaki system?
To były, tak, jaki system obrać, były wyrysy, tak.
Częstotliwość, pamiętam, byłem na sesji, przyglądałem się temu.
Tak, a teraz wracając do tematu tu kolegi Józka odnośnie śmieci w lasach. Powiem tak, że jest tego trochę mniej, ale tu należą się podziękowania dla nadleśnictwa, przykładowo na swoim przykładzie widzę dla nadleśnictwa Rytel, tak, którzy naprawdę co tydzień sprzątają, bo to nie jest tak, że ludzie przestają śmiecić. Dalej wożą przykładowo pod pomnik, tak, tam na ten przystanek, czy jak jedziesz na Brusy, tam właśnie gdzie nadleśnictwo ma ładny teren, jest ławeczka, jest mhm. e, grzybek, tam właśnie zbierają się śmieci i oni jakiś czas, nie wiem, czy monitorowali to, czy, czy jeszcze to robią.
No to po przy krajówce, nie? Duży ruch.
Tak, tak i to wiadomo, jadą, ale mało tego, to nawet gdzieś, no musi być jakaś firma, bo przywożą, tak jak tu kolega mówi, opony, kupę opon, kupę śmieci, widać jakiś warsztat, jakiś to, no nie wiem, no dlatego...
Zatrzyma się przy pomniku i przy okazji. No niestety, z kulturą jest różnie.
Dlatego mówię, honor dla, no, podziękowania dla nadleśnictwa z mojej strony jak najbardziej.
W gronie tutaj siedzących też y, uczestniczy, uczestniczyliśmy w tym roku w jednym ze spływów kajakowych y, z Leśna do, nie do Widna, tylko do Rolbika, tak?
Do Lubika, tak.
Do Rolbika. No i doszliśmy też do jednego wniosku, że tych śmieci na wodzie jest coraz mniej, ale też ciągle są. No niestety, tacy, którzy nadużywają alkoholu, gdzie alkohol im zabija rozum i potem kierują się instynktem jak zwierz, niestety ciągle tacy jeszcze są.
Tak, tak. Była akcja też w tym roku.
Nie ma pływania, panie wójcie, żadną jednostką pływającą po wodzie, po alkoholu. Takie są zasady. A jest, jest tak, jak jest.
Myśl, panie, właśnie chciałem powiedzieć, bo pan też, panie Józefie, pływał kajakiem i jakie obserwacje?
Natomiast jeszcze, Jerzy, o, odnośnie, to znaczy odnośnie Chociny jeszcze, bo też w ramach takiej inicjatywy Stowarzyszenia Charzy z Charzyków, pani Bożeny Stępień, też na początku kwietnia sprzątaliśmy rzekę Chocinę. Bardzo dużo w, w zakrętach, w meandrach, bardzo dużo właśnie było butelek, puszek w tych miejscach, mm-hmm.
Tak, przypominam sobie tę akcję.
gdzie jakieś zastoje występowały. Tam między innymi tu się przyznam, że już potem, bo pół rzeki miałem, że tak powiem, do wysprzątania, a potem już drugą połowę to już wcześniejsi poprzednicy sprzątali. Tam wpadłem na pomysł, żeby zorganizować cykl spływów szlakiem Jana Pawła drugiego, ale teraz zmierzam do tego, że na zakończenie trzynastego września też pierwszego rajdu marszrutą kaszubską też płynęliśmy Chociną, tak.
Była ekipa, tak, pan Zbigniew też.
Płynęliśmy, tak.
I tu między innymi właśnie tak zwróciliśmy uwagę, pojedyncze butelki były, puszki, ale już nie na tą skalę, co na przykład na wiosnę. Natomiast jeszcze myślę, że tak, bo tu pan wójt mówił o tych papierach takich. Wiadomo, że musimy tu się uczyć wychowywać, żeby ten odruch wyrzucania papierów tak nie był taki, taki Znaczy częsty, natomiast wydaje mi się, że jednak tych koszy w miejscach publicznych trochę brakuje. Tu przykładem nie tylko, załóżmy, bo w Swornychgaciach też mieszkańcy w tej, przy tej ulicy głównej, że nie ma koszy, że nie mają gdzie wyrzucić, ale przykładem może być też Łódź. Byłem ostatnio na trzydniowym szkoleniu i proszę mi wierzyć, że w obrębie tych uliczek takich, które, no zwykłych ulic, naprawdę trudno znaleźć kosz, żeby móc coś tam, powiedzmy, ewentualnie wyrzucić, czy chusteczkę, czy papierek, czy, czy nawet butelkę potem.
Ale panie radny, ale jaki to...
Czy, czy, czy to jest pewne takie oszczędzanie samorządów w tejże materii?
O właśnie, jak w Charzykowach, koszy dość?
To znaczy, no, na poprzednim spotkaniu tu właśnie też sugerowałem, żeby powrót do tych dzwonów w sezonie turystycznym.
Pamiętam, rozmawialiśmy ten temat,
Natomiast tu, tu, tu panowie przekonywaliście mnie, że jeżeli każdy z mieszkańców ma cztery pojemniki segregacyjne, czyli troszeczkę to się mija z celem.
No właśnie, dla kogo dzwony?
Natomiast ja nie wiem, czy jeżeli, czyli te koszty, jeżeli no oni mają umowy odrębne,
Dla właścicieli domków letniskowych.
których pan ściga, panie
jeżeli tak,
No, mają jak mają.
wójcie, z policją.
powinni się wywiązać z nich. A, ale ja nie wiem, czy, czy, czy w przyszłości, czy jeżeli te ceny wywozu będą wzrastały, czy nie będziemy musieli systemu zrewolucjonizować odnośnie segregacji śmieci w kontekście jak gdyby tworzenia takich punktów, tak jak kiedyś to było, że, że nie każdy ma przy posesji jak gdyby cztery pojemniki, a być może w
Będziemy ścigać.
Tak, Józek, ale, ka- Józek, ale każdy ma płacić równo, tak, za
niektórych miejscowościach o zwartej zabudowie, ale to powiedzmy niech
Ale kolego Józku, już powiem, to jest tak na zasadzie w Przechlewie, tam widzę te dzwony mają.
śmieci.
I to jest tak samo jak było w Krojantach. Jak stał dzwon, jak stał dzwon, to każdy kto jechał stawiał śmieci.
i w Charzykowach też właśnie w tym sezonie.
No i nie możesz mu nic zrobić, on postawił worek śmieci, pojechał dalej.
Też masz rację, tak, to też
I był kupa, bo po wieczorem przyjdzie pies, rozdrapie koty i, i kupę śmieci, to tylko bałagan.
To jest bałagan.
I
Yy,
Myślę, że będziemy
dlatego ja byłem za tym,
problem,
powoli kończyli ten temat.
żeby
yy, problem z ilością pojemników yy, zawsze będzie istniał. Yy, w Charzykowach yy, w znaczący sposób z samego rana te pojemniki były yy, zapełniane przez właścicieli domków letniskowych. Niestety, rano między szóstą a siódmą, gdybyśmy mieli straż gminną, to ona by sobie czekała na takich delikwentów. Yy, natomiast jednej rzeczy też nie rozumiem. Jeśli tych pojemników na trasie mamy mało, to wskażcie mi, szanowni państwo, jaki, jaki to jest produkt, gdzie yy, przed konsumpcją ja go mogę mieć w plecaku, w kieszeni, a po konsumpcji yy, ja już muszę ten lekki, pusty, yy, to puste opakowanie, tą tarę yy, wyrzucić.
Dokładnie.
Tak? No, rozumiem, lody, tak? Brudne, no ale przepraszam, loda to ja rozpakowuję gdzieś przy sklepie, gdzie z reguły ten pojemnik na śmieci jest. Natomiast, no przepraszam, wypijam wodę, wypijam wodę, zjem kanapkę, ja to mam, tak?
Ale można do woreczka włożyć.
I teraz mam lżejsze obciążenie, lżejszy ten plecak i ja na siłę muszę się go pozbyć. Ja tego nie rozumiem, to jest kwestia świad- naszej świadomości.
E, jeśli można, Jurek,
To trzeba nad tym pracować.
wrócić do plecaka.
Ale już ostatnie zdanie.
bardzo, bardzo, bardzo króciutko. Jeśli mówimy o pojemnikach na śmieci, to na pewno zauważyłem nad brzegiem jeziora Charzykowskiego, Karsińskiego, tutaj nasze, naszych, jedną miejscowość, gdzie jest bardzo słabo. To, to już nie ulega żadnej wątpliwości. Małe Swornegacie, gdzie przebywa mnóstwo ludzi w sezonie, tak? I naprawdę z pojemnikami na śmieci jest bardzo źle, jeśli chodzi o pojemniki sołeckie.
Widziałem, mieszkańcy przy okazji mhm. tego spływu, co płynęliśmy.
To może ten pełnomocnik niech sprawdzi.
No, jak najbardziej, to jest jego zadanie.
Dobra.
My mamy skanalizowane turystów w miejscowości Małe Swornegacie. Małe Swornegacie jest, yy, trudno nazwać to w ogóle miejscowością turystyczną, bo jest to wieś, gdzie jest sporo zabudowy letniskowej, no to choćby z tego tytułu należałoby to nazywać miejscowością turystyczną. Jest dzisiaj tylko jeden ośrodek wczasowy tam funkcjonujący Ministerstwa Sprawiedliwości i plaża publiczna gminna, gdzie mamy zabezpieczone pojemniki, tak? Mamy zabezpieczone pojemniki.
Tak, ale
W związku z tym tych spacerujących w układzie weekendowym jak w Charzykowach, w Małych Swornegaciach my za dużo nie mamy. Jeśli są, to my je kanalizujemy na plażę naszej yy, gminnej.
A w tym, a w tym roku było pusto.
No dobra. To do sprawdzenia w następnym sezonie turystycznym, myślę, ten temat.